Przede wszystkim dzień dobry bądź dobry wieczór dla tych, którym zegar biologiczny nie działa poprawnie. Jesteśmy tutaj, aby doradzić Wam.
Lub jeszcze bardziej namieszać wam w głowie, chociaż wolelibyśmy, abyście już wszystko wiedzieli. Przecież nie ma osoby, która wszystko wie.
Może i tak, ale my wiemy wszystko na temat naszej szkoły, a jeszcze więcej o profilu, który wybraliśmy. Moglibyśmy opowiadać banały, że wybrałem profil prawniczy.
Nie powiedzieliśmy tego, pomimo że powinniśmy, ale tak, wybraliśmy profil prawniczy.
Dzisiaj rozwiejemy Wasze wątpliwości. Po profilu prawniczym nie musicie być prawnikami. Jest o wiele więcej opcji. Takich jak sędzia, radca prawny, prokurator czy nawet wykładowca.
Nie chcielibyśmy, abyście myśleli, że na tym profilu siedzi się tylko w książkach. Mamy czas na przyjaciół, gry i pasję.
Może Wam się wydawać, że nauczyciele kazali nam to wszystko ładnie wyśpiewać. Ale my po prostu opowiadamy z autopsji.
Jeden z przedmiotów, który rozszerzamy, jest historia, która bez dwóch zdań jest ważna. Przede wszystkim dlatego, że przyda się nam ona we wszystkich zawodach, które po profilu prawniczym możemy wykonywać.
Zresztą dzięki historii możemy uczyć się na cudzych błędach.
Nie możemy pominąć W O S u, który przydaje się nie tylko w zawodzie, ale także w życiu codziennym.
Każdy powinien znać swoje prawa oraz te, które obowiązują w Polsce. Musimy wiedzieć, kiedy ktoś złamie prawo. Lub my.
Chcemy, abyście już wszystko wiedzieli. Nie będziemy kłamać. Czasami bywają gorsze oceny i nastroje, ale to wszystko mija.
Bo czasem musimy cierpieć, żeby docenić szczęście.
Koniec żartów i straszenia. Mam nadzieję, że pomogliśmy, bo sami wiemy, co przeżywaliśmy rok temu.
Ale teraz wiemy, że podjęliśmy dobrą decyzję.
Życzymy Wam dostania się do wymarzonej szkoły.
Do widzenia lub dobranoc dla tych, którym zegar biologiczny nie działa poprawnie. Wierzymy, że do zobaczenia.